Żeby zrobić startup, czyli jednorożca, potrzebujesz różne kompetencje. Potrzebny jest trochę kapitału, potrzebny jest trochę pracy i potrzebny jest trochę kompetencji i potrzebny jest dobry pomysł. Czyli jak ktoś ma pomysł, a ty masz kompetencje, znajdziecie kogoś, kto ma kapitał, to w trójkę może to zrobić. Przykład, wchodząc w branżę medyczną na przykład, mój wspólnik był z branży medycznej, ja zainwestowałem, ja wyłożyłem kapitał i pewne kompetencje moje, a mój wspólnik wyłożył swoje kompetencje, nie mając kapitału.
Mhm.
Tak, okazało się, że po prostu, że mógł stać się bogatym człowiekiem bez kapitału. Wszedł do nas kolejny wspólnik, który miał świetne kompetencje, dostał program udziały za wykonaną pracę, czyli taki dostał przyrzeczenie udziałów. Wykonasz X, dostaniesz X udziałów, wykonasz Y, dostaniesz Y udziałów i tak dalej. Czyli wniósł swoją ciężką pracę, swoje kompetencje, nie wniósł kapitału, też jest bogatym człowiekiem. Czyli nie zawsze trzeba mieć pieniądze, nie zawsze trzeba mieć pomysł, ale fajnie jakby powiedzmy, że da się połączyć te rzeczy. Dlatego fajnie jest na przykład iść na spotkania, właśnie to powiedziałeś, z przedsiębiorcami, iść na jakieś kongresy, tam gdzie są przedsiębiorcy, aniołowie biznesu i nagle się okazuje, że siedząc przy kawie, nagle powiesz, ok, wiemy kto co ma, razem mamy wszystko, co jest potrzebne.
Dokładnie.